Dzień dobry, dzień dobry. Postanowiłem upamiętnić tą chwilę na, na moim kanale. Dzisiaj Shopee zamyka, znaczy dzisiaj. Z żalem informujemy, że platforma Shopee Polska kończy działalność od trzynastego stycznia dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Możliwość składania nowych zamówień za pośrednictwem platformy Shopee Polska zostanie wstrzymana. I teraz tak, dzisiaj mamy dwunasty. Z dnia na dzień praktycznie wypowiedzenie. Jak tak sobie pamięcią sięgnę, wszystkie rozmowy, czy to z kurierką, że ona tam odbiera, wiecie, te paczki w środę i w piątki, te tańsze i to po prostu każda rozmowa, z kim bym po prostu nie rozmawiał o tym Shopee, no to zawsze było, jak im się to może opłacać? Te kupony, te darmowe wysyłki. Sam wysyłałem mnóstwo tych malutkich paczek i, i każdy prawił od ostatniego, od, praktycznie od początku, jak powstało Shopee, jak im się to może opłacać? No nie mo-, <laughs> no widocznie im się to w ogóle nie opłacało. Musimy się, musimy, musicie, o tak, bo ja na Shopee nie wszedłem, tak ubolewam troszeczkę nad tym, że widziałem te wszystkie wtyczki, widziałem te wszystkie integracje, te wszystkie przenosiny, ludzie po prostu mnóstwo czasu poświęcili na to, żeby zrobić gdzieś tam integrację. Każdy widział po prostu światełko w tunelu, jakaś malutka konkurencja chociażby dla Allegro, żeby ci klienci mogli iść gdzieś indziej. Tylko Shopee, pi, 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 pi. Wszędzie wybrzmiewało po prostu, no ja, po prostu jak to zobaczyłem dzisiaj rano, ja na Shopee nie sprzedaję jako sprzedawca. Chciałem tam wejść, ale tylko chciałem wejść, cały czas Wam o tym gadałem, że coś te Shopee, chcieliście, żebym zrobił kursy, ja chciałem zrobić te kursy, ale tak potem mówię, mm, poczekamy, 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 zobaczymy. No i zobaczyliśmy. I tak najbardziej w tym wszystkim po prostu widzę ten czas poświęcony, bo wiem, że i, i, i chłopaki wystawiali aukcje i trzeba było się nauczyć nowego panelu i trzeba było to wszystko zrozumieć i te dyskusje, powstawały te grupy, jak ludzie po prostu przekierowywali nawet klientów swoich gdzieś tam do Shopee, bo prowizja była dużo, dużo mniejsza. Po prostu, po prostu musimy się przeprosić, musicie się, no znaczy inaczej, musimy się przeprosić, ja też się muszę przeprosić z Allegro. Z, e, korki od szampana na pewno w Allegro dzisiaj strzelają. Już toczą się dyskusje w salach konferencyjnych o podniesieniu prowizji w, jako, jako <laughs> w jakich kategoriach w związku z tym podnieść prowizję. No i tak po prostu upamiętnienie. Jeszcze ku pamiątce zrobiłem sobie screena pierwszej strony. Aktualnie jak to Shopee wygląda według, według trafności. Po prostu wszedłem sobie i według trafności widzę tutaj ile moich, moich sznurków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Rewelacji nie ma, rewelacji nie było aż takiej, aczkolwiek sprzedaż też widzę, że nie jest powal-, powalająca. No ale tutaj ktoś, widzę, metalowe obręcze się mocno sprzedawał, sznurki po pięć dziewięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt osób kupiło to. No, z tego, co też słyszałem, no to są gdzieś tam jakieś, nie wiem, czy to plotki, czy to nie plotki, po prostu przeleciałem gdzieś tam wszystkie grupy zajmujące się, że są tam jakieś problemy z wypłatą, niektórzy mogą wypłacić bez problemu. Postarajcie się dzisiaj sprężyć w temacie, żeby wszystkie gdzieś tam tematy pozamykać, yy, praktycznie już od rana, no i, no i, no i na Allegro. Lecimy na Allegro z powrotem.